Tak to już jest, że każdego roku nasi idole, piłkarze, których oglądamy przez kilka lub kilkanaście lat, mówią pas. Cześć, z tej strony Mateusz i witajcie po raz kolejny na kanale Learn Football. Dziś postanowiłem przyjrzeć się nazwiskom piłkarzy, którzy tego lata zdecydowali się zakończyć piłkarskie kariery. Oczywiście wszyscy słyszeli o Tonim Kroosie, Pepe czy Leonardo Bonuccim, ale jestem pewien, że część z Was nie ma pojęcia o innych znanych nazwiskach z tej listy. Zapraszam. Zacznijmy oczywiście od tych najbardziej znanych. Toni Kroos jeszcze przed Mistrzostwami Europy zakomunikował, że będą one jego ostatnimi kopnięciami piłki w profesjonalnej karierze. Były piłkarz Realu Madryt i Bayernu oraz stoczternastokrotny reprezentant Niemiec jest jednym z najwybitniejszych piłkarzy, którzy przestali grać tego lata. Siedem tytułów mistrzowskich, trzy w Niemczech i cztery w Hiszpanii oraz aż sześć trofeów Ligi Mistrzów, jak również Mistrzostwo Świata z dwa tysiące czternastego roku. To jego dorobek. Po półrocznym epizodzie w tureckim Fenerbahce do widzenia powiedział również Włoch Leonardo Bonucci. Defensor, dziewięciokrotny mistrz Włoch, studwudziestojednokrotny reprezentant kraju i mistrz Europy z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zakończył karierę pół roku po swoim przyjacielu i wieloletnim partnerze w defensywie Juventusu i kadry Giorgio Chiellinim. Ciekawe, czy kiedykolwiek jeszcze wyprodukują we Włoszech taką niezniszczalną parę. Trzecim, o którym wspomniałem na początku, jest Portugalczyk Pepe. W wieku czterdziestu jeden lat został najstarszym w historii piłkarzem, który zagrał na Mistrzostwach Europy. W jego przypadku, podobnie jak Kroosa, ten turniej również był ostatnim. Znany z ostrej, czasem brutalnej gry zawodnik to jednak legenda, zdobywca siedmiu tytułów mistrzowskich, trzech trofeów Ligi Mistrzów oraz mistrz Europy z dwa tysiące szesnastego roku, stoczterdziestojednokrotny reprezentant kraju. Po zakończeniu kariery w okresie przygotowawczym pomagał Hansowi Flickowi w Barcelonie, Thiago Alcantara. W ostatnich latach Hiszpan narzekał na mnóstwo urazów. Tylko w dwóch ostatnich sezonach nie mógł wystąpić aż w osiemdziesięciu meczach we wszystkich rozgrywkach. Więc trzydziestotrzylatek podjął decyzję, że to już koniec. jedenaście tytułów mistrzowskich na koncie, podobnie jak dwa trofea Ligi Mistrzów. I choć z kadrą seniorską Hiszpanii mu nie wyszło, jako junior trzy razy był młodzieżowym mistrzem Europy. Z boiskiem pożegnał się także siedemdziesięciopięciokrotny reprezentant Anglii, bramkarz Joe Hart, po swoim trzyletnim pobycie w Celticu Glasgow, podczas którego zdobył trzy tytuły mistrzowskie. Wcześniej dwa razy wygrywał Ligę Angielską z Manchesterem City na początku ich drogi po finansowym przejęciu. Może nigdy nie należał do światowego topu wśród bramkarzy i nie osiągnął sukcesu z kadrą narodową, ale na pewno ciężko zapomnieć jego charakteru.
Kolejny były mistrz Anglii na liście to trzydziestoośmioletni były reprezentant Japonii Shinji Okazaki. Grający ostatnio dla belgijskiego Sint-Truiden z kadrą był mistrzem Azji w dwa tysiące jedenastym roku i w stu dziewiętnastu meczach zdobył łącznie pięćdziesiąt bramek. Najbardziej go chyba jednak kojarzyć można z tym pamiętnym, sensacyjnym mistrzostwem Premier League z Leicester w dwa tysiące szesnastym roku. Co ciekawe, od razu po zakończeniu kariery został pierwszym trenerem w szóstej lidze niemieckiej w zespole Basara Mainz. Fani Ligi Hiszpańskiej na pewno kojarzyć będą tego pana, Raul Garcia. Wieloletni gracz takich klubów jak Atletico Madryt, Osasuna czy przez ostatnie dziewięć lat Athletic Bilbao. Z zespołem Los Colchoneros zdobył swoje jedyne w karierze mistrzostwo kraju. Nie miał też wielu okazji wykazać się w reprezentacji Hiszpanii, występując w niej tylko dwukrotnie, ale przez lata był barwną, charakterystyczną postacią w La Liga. Można o nim mówić jako o jednym z najbardziej nieudanych transferów Manchesteru United ostatnich dziesięciu lat, ale w Southampton po wielu latach gry dla klubu powinien mieć status legendy – Morgan Schneiderlin. Francuz, któremu w trakcie kariery nie udało się zostać nigdy mistrzem kraju, pomimo zaledwie piętnastu meczów w reprezentacji pojechał z nią zarówno na Mistrzostwa Świata, jak i Europy. Zakończył karierę po spadku jego greckiego zespołu Kifisias do drugiej ligi. Jeśli już jesteśmy przy Grecji, tego Greka pamiętają z pewnością w Londynie kibice Arsenalu, gdyż spędził w ich klubie trzy lata, Sokratis Papastathopoulos. Wcześniej występował również w Milanie, Genoi, Borussii Dortmund czy Werderze, a ostatnio przez kilka miesięcy próbował jeszcze grać w barwach hiszpańskiego Betisu. Uznał jednak, że najwyższa pora zejść ze sceny. W trakcie kariery zdobył Mistrzostwo Włoch, Puchar Niemiec i Anglii, jak również uczestniczył w Euro i dwóch mundialach. Może w Leicester City zagrał tylko pięć meczów, ale to wystarczyło, by w jednym zespole ze wspomnianym wcześniej Okazakim zdobyć tytuł mistrzowski. Chodzi o osiemdziesięciodziewięciokrotnego reprezentanta Szwajcarii Gökhana Inlera. Oprócz Mistrzostwa Anglii tytuł zdobywał także w rodzimym kraju oraz Turcji, a we Włoszech z Napoli dwukrotnie sięgał po Copa America. Obecnie zatrudniony u byłego trenera Legii Warszawa Kosty Runjaicia w Udinese. A teraz pora na zawodnika może mniej znanego, ale za to grającego niegdyś w jednej drużynie z Lewandowskim. I to wcale nie Robertem. Czech Tomas Hübschman, który zakończył karierę w wieku czterdziestu dwóch lat, w latach dwa tysiące cztery do dwa tysiące czternaście grał dla ukraińskiego Szachtara Donieck, gdzie zdobył między innymi osiem tytułów mistrzowskich, świętując połowę z nich wraz z do niedawna trenerem Niecieczy Mariuszem Lewandowskim. Ostatnie dziesięć lat spędził w Czechach w barwach Jabłońca.
Reprezentacja Włoch przez lata miała bardzo nietypowe, wybitne duety napastników. Jednym z nich był duet Graziano Pelle i Eder. To właśnie ten drugi, grając dla Criciúmy z Brazylii, z której pochodzi, zdecydował się również zakończyć piłkarską karierę. Eder w swojej karierze może pochwalić się między innymi Mistrzostwem Chin, ćwierćfinałem Mistrzostw Europy z reprezentacją Włoch czy koroną Króla Strzelców Serie B w barwach Empoli. Cicha kariera, ale niezupełnie zapomniana. Po nieskutecznym szukaniu klubu przez rok buty na kołku powiesił dziewiętnastokrotny reprezentant Anglii, uczestnik Igrzysk Olimpijskich w dwa tysiące dwunastym roku, zdobywca Ligi Mistrzów z Chelsea z tego samego roku Ryan Bertrand. Gdy w barwach Leicester w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwudziestym drugim nabawił się poważnej kontuzji kolana, przegapił przez nią cały sezon dwa tysiące dwudziestym drugim dwudziestym trzecim. Wówczas kończyła mu się umowa z klubem, która nie została przedłużona. I tak oto po kontuzji nie wrócił i już najprawdopodobniej nie wróci do gry. Przez całą seniorską karierę reprezentować jeden klub to obecnie naprawdę rzadkość. Tak jednak stało się w przypadku Niemca Patricka Herrmanna, który ostatnie szesnaście lat, w tym czternaście kariery seniorskiej, spędził w Borussii Mönchengladbach. Rozegrał w klubie ponad trzysta pięćdziesiąt spotkań w samej Bundeslidze, będąc przez lata etatowym skrzydłowym w wyjściowym składzie zespołu. I choć w karierze nie zdobył żadnego trofeum, za przywiązanie do barw na pewno można go cenić. Jeśli już jesteśmy przy lidze niemieckiej, z piłką pożegnał się czterdziestoletni japoński defensor Makoto Hasebe, ostatnio grający dla Eintrachtu Frankfurt. We Frankfurcie spędził dziesięć lat, zdobywając z zespołem Puchar Niemiec i Ligę Europy. Był też mistrzem kraju z Wolfsburgiem, mistrzem Japonii z Urawą Red Diamonds w dwa tysiące szóstym roku oraz mistrzem Azji z dwa tysiące jedenastego z reprezentacją, w której wystąpił sto czternaście razy. Kolejny zawodnik z japońskiego pokolenia z Shinji Kagawą i Keisuke Hondą na czele. Ci dwaj się jeszcze trzymają. Kolejnym zawodnikiem, który skończył karierę, jest chorwacki napastnik Nikola Kalinić, grający ostatnio w Hajduku Split, co warto wspomnieć, w ostatnim czasie ten czterdziestodwukrotny reprezentant kraju podpisał swój ostatni pięciomiesięczny kontrakt z Hajdukiem, opiewający na jeden euro miesięcznie. W przeszłości zawodnik ten występował między innymi w trzech z pięciu najlepszych lig w Europie. W Anglii dla Blackburn, w Hiszpanii dla Atletico Madryt i we Włoszech dla Milanu, Fiorentiny, Romy i Hellasu. Jeśli ktoś pamięta dobrze Mistrzostwa Świata dwa tysiące dziesiątego w R P A, tą atmosferę wuwuzele i niesamowicie szybującą piłkę Jabulani, może kojarzycie również tego zawodnika, Bernard Parker, były reprezentant tamtejszych gospodarzy, który wystąpił wtedy w zespole. siedemdziesięciodwukrotny reprezentant kraju w tamtym czasie był piłkarzem Twente Enschede, z którym miesiąc wcześniej zdobył jedyne w historii klubu Mistrzostwo Holandii. Po powrocie do kraju dwukrotnie zdobywał tytuł z Kaizer Chiefs.
No i teraz coś dla kibiców rodzimego podwórka. Na sam początek zawodnik, którego bramkę z Realem Madryt kojarzy każdy kibic Legii Warszawa, Vadis Odjidja-Ofoe. Belgijski pomocnik zakończył karierę grając dla Hajduka Split. Jedyne mistrzostwo kraju, jakie zdobył w karierze, to właśnie to zdobyte z Legią. A grał w niebyle jakich zespołach: Norwich City, Anderlecht, Olympiakos Pireus czy H S V Hamburg. Czy w najlepszej dyspozycji znalazłby dziś miejsce w składzie wojskowych? Teraz inny z ekstraklasowych potentatów Lech Poznań, a dokładnie jego piłkarz w latach dwa tysiące ósmy do dwa tysiące dwunastego. Do tego były piłkarz Wisły Kraków i Wisły Płock, a przez ostatnie pięć lat piłkarz Żelieznicara Sarajewo. Ośmiokrotny reprezentant Bośni i Hercegowiny Semir Sztylić. Mistrz Polski z dwa tysiące dziesiątego roku i Cypru z dwa tysiące szesnastego. Strzelec trzydziestu dziewięciu bramek w Ekstraklasie. Mam wrażenie, że jego kariera potoczyłaby się inaczej, gdyby w dwa tysiące dwunastym roku on pozostał w Lechu. Mecze z Juventusem i City w Lidze Europy niezapomniane. I na koniec były już reprezentant Polski, którego kariera potoczyła się zdecydowanie inaczej niż by sobie tego życzył, Michał Żyro. Wychowanek Legii po bardzo dobrych latach dwa tysiące jedenaście dwa tysiące piętnaście w Warszawie trafił za granicę do grającego wtedy w Championship Wolverhampton Wanderers. W Anglii mu jednak nie wyszło i od dwa tysiące osiemnastego roku zaczął tułaczkę po Polsce. Grał w Szczecinie, Kielcach, Mielcu, Gliwicach, Białymstoku i na koniec w Krakowie. Skończył w wieku trzydziestu jeden lat. Wielka szkoda. Za chwilę dostaniecie jeszcze listę pozostałych nazwisk, które nie zmieściły się w dzisiejszym materiale, ale zanim napiszcie w komentarzu, który z tych zawodników najbardziej zapadł Wam w pamięć i dlaczego. Zostawcie też łapki w górę i subskrypcję. To by było tyle na dziś. Trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.